Ostatnie 4 odcinki naszego cyklu Wacom dla każdego to pokazanie, jak podłączyć, zainstalować oraz spersonalizować cyfrowy notatnik Bamboo, graficzne tablety piórkowe Intuos, Intuos Pro oraz Cintiq. Ale cykl zaczął się od powiedzenia, czym jest tablet i jakie ma zastosowanie. Następnie dokładnie przyjrzeliśmy się zawartości pudełek z tabletami Bamboo, Intuos, Intuos Pro, Cintiq, a także MobileStudioPro.
Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób uruchamiamy i doprowadzamy do stanu już używalności MobileStudioPro. Tak naprawdę, jak wiemy, można go wykorzystać na kilka różnych sposobów. Znaczy, mam nadzieję, że wiecie już to, ale bierzmy się po prostu do roboty. Każde urządzenie zewnętrzne musi mieć sterownik, w związku z czym najprostszą metodą i zawsze skuteczną jest znalezienie aktualnych sterowników na stronie producenta, czyli wpisujemy wacom.com. Wchodzimy sobie na stronę Wacoma, taką ogólną, i tutaj w supporcie, belka górna, po kliknięciu przenosi nas to do nowej strony, gdzie mam taką belkę z niebieskimi napisami, gdzie pierwszą pozycją jest Drivers i tutaj klikamy, aby przejść do strony z pobieraniem sterowników. I teraz nie musimy wyszukiwać naszego urządzenia, dlatego że sterowniki są ogólne i dotyczą tych najnowszych wszystkich produktów. Uwaga, inaczej jest przy starszych produktach. Wybieramy naszą wersję systemu operacyjnego, czy mamy Windowsa, czy Maca i klikamy po prostu Download. I w tym momencie akceptujemy, jeżeli jesteśmy oczywiście zalogowani jako administrator, akceptujemy kolejne kroki i przeprowadzamy po prostu instalację. Dobrze, i teraz w zależności od systemu, te okna oczywiście instalacyjne będą wyglądały odrobinkę inaczej, ale tak naprawdę tutaj wielkich tajemnic nie ma, po prostu musimy przejść przez całą procedurę, łącznie z akceptacją warunków, zaakceptować, zainstalować, wpisać hasło administratora, jeżeli trzeba. To są niewielkie różnice między Windowsem a Maciem, ale tak naprawdę wszystko trwa dosyć krótko. W przypadku Maca zamykamy po prostu pootwierane okna i jesteśmy gotowi do podłączenia urządzenia. W systemie Windows pamiętajcie, żeby zawsze zrobić restart systemu i uruchomić komputer od nowa. Przed rozpoczęciem pracy musimy spersonalizować sobie działanie zarówno piórka, jak i samego urządzenia. Chodzi o to, żeby nam się pracowało wygodnie, ale przede wszystkim, żebyśmy nie mieli tutaj na przykład problemów z tym, że na przykład, nie wiem, piórkiem klikamy i kursor jest zupełnie gdzie indziej. To będzie jedna z pierwszych rzeczy. Oczywiście, żeby to